Co dziesiąty samochód sprzedany w Polsce jest już elektryczny. Możliwość jazdy po buspasach. Nie płacisz za parkingi. A chcecie usłyszeć kolejną rewolucyjną myśl? Ładujemy sobie samochód, a wieczorem, kiedy prąd jest drogi, oddajemy do sieci. Twój samochód zarabia na siebie pasywnie. Czy nie jest to rewolucyjne? Według mnie czacha dymi. Witajcie na kanale SunSol. Czerwiec 2025 roku i mamy rekord. A jaki rekord? Rekord w elektromobilności. 2400 samochodów elektrycznych sprzedanych. Razem z pluginami mamy prawie 4000. To oznacza, że co dziesiąty samochód sprzedany w Polsce jest już elektryczny. Czy to dużo? Patrząc na statystyki z całego świata, nadal mamy kogo gonić. W Chinach więcej niż połowa samochodów jest już elektryczna sprzedawana, tak? Za pierwsze półrocze tego roku na świecie sprzedano 9 milionów samochodów. W tym roku przewiduje się, że co czwarty samochód sprzedany będzie elektryczny. Czy to dużo? Patrząc na statystyki z poprzednich lat, jest to trend wykładniczy. Co to oznacza? Że za 5, a nie za 10 lat dominującą formą będą samochody elektryczne. I teraz opowiem Wam o zaletach tych samochodów. Po polskich drogach jeździ już blisko 200 tysięcy elektryków, a stacji ładowania mamy 10 tysięcy. To są publiczne stacje ładowania. Oczywiście nie liczymy w tym gniazdek w naszych domach. Co jest ciekawe, to to, że mamy szeroką gamę samochodów elektrycznych. 10 lat temu mieliśmy do wyboru 5. Teraz mamy od małych miejskich do wielkich SUV-ów, tak? Dla każdego coś miłego. A co jest ciekawe jeszcze w statystykach? Globalnie w tym roku mamy wzrost o 30%, czyli limit Unii Europejskiej 2035 możemy przeskoczyć. Mało kto już wierzy, że do tego czasu ktoś będzie sprzedawał samochody spalinowe. A dlaczego? O tym zaraz Wam opowiem. Spytacie się, skąd ta rewolucja? To proste. Samochody elektryczne są zasilane z baterii, a baterie w ostatnim roku potaniały i to drastycznie. Co to spowodowało? Że samochody elektryczne, które kiedyś były drogie, na przykład w Chinach, są tańsze od spalinowych, więc wiele osób nie zastanawia się, czy kupować elektryczny czy spalinowe. Dlaczego? Dlatego, że są tańsze, cichsze, szybsze, ich utrzymanie jest zdecydowanie tańsze. Nie ma wymiany olejów, świec, filtrów. To w tym wypadku nie istnieje. Czyli koszt utrzymania jest mniejszy, a najważniejsze, przejechanie 100 km jest zdecydowanie tańsze. Jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt ładowania samochodu elektrycznego w domu versus stacja benzynowa, Mamy trzykrotnie taniej, czyli samochód elektryczny około 15 zł, a spalinowy 50 zł. Jest to różnica? Przy tysiącach przejechanych kilometrów? Zdecydowanie. Pewnie wiecie, gdzie załadować samochód elektryczny, bo widzicie już przy sklepach, na stacjach benzynowych są ładowarki. Ale gdzie załadować samochód elektryczny w Twoim domu? Najprostsza odpowiedź to gniazdko. Co prawda w gniazdku, jeżeli będziemy ładować, no to to będzie trwało długo i po to są ładowarki naścienne, tak? Ale pokazuje to, że nie musisz, jeżeli kończy Ci się energia, nie musisz szukać najbliższej stacji benzynowej, bo każda wtyczka może Cię uratować. A teraz powiem Wam, czemu jest to rewolucyjne, że możesz ładować w domu. Po pierwsze, nie musisz jeździć na stację benzynową, tak? Nie musisz szukać paliwa, bo paliwo masz gdzie? W domu. Druga rzecz, możesz mieć własną stację benzynową na dachu. Montujesz instalację fotowoltaiczną, teraz z magazynem, więc sam sobie produkujesz paliwo. Jeżeli popatrzycie sobie na wykresy cen ropy z ostatnich lat, to jest to roller coaster. Więc lepiej być niezależnym od tej sytuacji, bo nigdy nie wiemy, kto i kiedy zdecyduje zakręcić kurek. I podrążmy dalej temat ładowania w domu. Tak? Dlaczego jest to najbardziej opłacalne? Tam mamy najniższe ceny energii. Dodatkowo możemy ładować w tańszych taryfach albo korzystać z nowych taryf dynamicznych. Tu na uwagę zwraca pstryk, który pozwala ładować nam przy ujemnych cenach energii. Co to oznacza? Że w praktyce ładujemy samochód elektryczny za darmo, a nawet w skrajnych przypadkach możemy zarabiać. Rozumiecie? Ładujecie samochód i jeszcze na tym zarabiacie. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej o tym rozwiązaniu z pstryka, subskrybujcie nas, ponieważ opowiemy o tym niedługo. A teraz skupmy się na tych kosztach i pobawmy się w liczby. Średnio samochody jeżdżą około 15 tysięcy kilometrów rocznie. Jak to się przekłada na ceny? Biorąc pod uwagę zużycie około 20 kWh na 100 km, mamy 3000 kWh, co w cenach ładowania w domu wychodzi nam około 3,5 tysiąca złotych versus około 10 tysięcy na stacjach benzynowych. Przemnóżmy teraz tą różnicę razy 5 lat i dochodzimy do 35 tysięcy po 5 latach. Czy ta kwota jest imponująca? Tak. Dodaj do tego jeszcze koszty serwisów, wymiany oleju.
I to rośnie już do konkretnej kasy, którą masz w kieszeni. Ok, a alternatywny scenariusz? Masz własną instalację fotowoltaiczną na dachu, sam sobie produkujesz ten prąd, więc koszty są zdecydowanie niższe. I dlatego, jeżeli rozważasz taką instalację, pomyśl, żeby ją przewymiarować i mieć już nadmiar energii na samochód elektryczny. A chcecie usłyszeć kolejną rewolucyjną myśl? Są już ładowarki dwukierunkowe. Co to znaczy? Że Twój samochód elektryczny może pobierać prąd i oddawać go do domu. A gdzie montujemy ładowarki? Najczęściej w garażu. Chociaż można zamontować je na zewnątrz, bo są ładowarki z IP65, 67, albo możemy je zamontować na carporcie. Czym jest carport? Carport w skrócie jest to konstrukcja z zadaszeniem, na której mamy zamontowane panele. Więc jeżeli nasz dach nie pozwala zamontować tych paneli, to rozważmy takie rozwiązanie. Co nam to daje? Po pierwsze, mamy miejsce, gdzie zamontujemy panele. Po drugie, mamy miejsce, pod którym możemy schować nasz samochód i zamontować tam ładowarkę do tego samochodu. I teraz, jeżeli pomyślimy sobie, że mamy nadwyżkę energii z instalacji, ładujemy sobie samochód, a wieczorem, kiedy prąd jest drogi, oddajemy do sieci. Co to oznacza? Że Twój samochód zarabia na siebie pasywnie. Nie jako taksówka, po prostu magazynując energię. Czy nie jest to rewolucyjne? Według mnie czacha dymi. Pamiętajcie, aktualnie kluczowe w opłacalności instalacji fotowoltaicznej jest autokonsumpcja. Wiadomo, mamy już tanie magazyny, tak jak już wspominałem, samochody potaniały. Dlaczego? Bo potaniały magazyny, czyli część wspólna tych dwóch technologii. A w momencie, kiedy mamy nadwyżkę energii ze słońca, możemy ładować nasz samochód elektryczny, zwiększając autokonsumpcję i przyspieszając stopę zwrotu, która i tak w tym momencie oscyluje między 4 a 6 lat. A jakie są koszty samochodów elektrycznych? Pewnie wielu Was pokutuje jeszcze myśl, że są bardzo drogie. Nieprawda. Najtańsze samochody elektryczne miejskie to jest koszt od 80 do 100 tysięcy. Z dotacją 40 tysięcy robi nam się bardzo ładna suma. Za 50 tysięcy macie nowy samochód, który zużywa bardzo mało energii. Ale jeżeli chcemy mieć coś już wygodniejszego, większego, no to takie samochody od 120 do 160 tysięcy. I znowu, biorąc pod uwagę dotację, mamy 80-120 tysięcy. Czy jest to porównywalny koszt z nowymi autami spalinowymi? Zdecydowanie tak. Dlatego warto rozejrzeć się, zobaczyć, jakie są nowe oferty, bo gama samochodów jest już taka.
A jakie są zalety samochodu elektrycznego oprócz fantastycznego przyspieszenia, cichej jazdy i komfortu z tego wynikającego? Na pewno w Polsce możliwość jazdy po buspasach. Nie stoisz w korkach. Kolejna rzecz, nie płacisz za parkingi, więc parkujesz, wysiadasz, idziesz. Kolejna rzecz to zwolnienie z akcyzy przy zakupie samochodu elektrycznego. I ostatnia, i to duża, to dotacja z nasze e-auto. To jest do 40 tysięcy złotych. Chcielibyście zobaczyć, jak wyglądają miasta z samymi samochodami elektrycznymi? Popatrzcie sobie na filmy z Chin.
Day China. All you hear in terms of noise in a heavily busy city is the tire noise and a little bit of beeping from time to time. And outside of that, you might hear the occasional bus that has a diesel or a petrol engine. But because most cars are electric or hybrid, you get next to no noise. So it's a nice, peaceful, quiet city.
Absolutna cisza. Czyste powietrze. Znowu rewolucja, która już tu jest. Bądźcie częścią tej rewolucji. Dzięki, że wysłuchaliście nas do końca. Zachęcamy do subskrybowania, żeby posłuchać kolejnych materiałów z elektromobilności i nie tylko. I bardzo ważna rzecz, napiszcie nam w komentarzu, czy rozważacie samochód elektryczny, a jak tak, to jaki.